Zawód, który przynosi milionowe zyski. Statystycznie mało kto go szanuje, ale jak wynika z badań, co druga dziewczyna w wieku od dziesięciu do piętnastu lat chciałaby ten właśnie zawód wykonywać. Influencer, drodzy Państwo, to słowo klucz w dzisiejszym podcaście Biznes między wierszami. Ja nazywam się Katarzyna Witwicka-Jurek, a moim i Państwa gościem jest Sylwia Czubkowska z Spiders Web Plus. Dzień dobry, Sylwia.
Dzień dobry i dzień dobry Państwu.
Sylwia razem z Kubą Wołtorem z, ze Spiders Web Plus przyjrzała się bliżej tej branży influencerów. Kiedy słyszymy słowo influencer, to mamy różne emocje, nas, nami wówczas targają od zażenowania po inspirację. I chciałam Cię, Sylwia, zapytać, jakie Tobie emocje towarzyszyły wówczas w tej podróży po meandrach internetu?
Dla nas to rzeczywiście była podróż, bo my przygotowaliśmy cały cykl, taki serial, można powiedzieć, reporterski o influencerach, zaczynając od próby zrozumienia, jak w ogóle to zjawisko powstało, skąd w nas, bo nie oszukujmy się, to nie jest zjawisko, które dotyczy tylko wąskiej grupy, która faktycznie pracuje jako influencerzy, ale jest dosyć szerokim społecznym zrywem, więc skąd w nas takie zapotrzebowanie na potwierdzanie naszej popularności, naszej wpływowości w sieci, poprzez przyjrzenie się rzeczywiście biznesowi, wielkiemu ekosystemowi, który powstał wokół influencerów, takie zdrapanie też trochę ułudy prawdy w tym wszystkim, próbę pokazania niestety, jak ten influencerski system bazuje na, na fikcji czy wręcz fałszu. I wreszcie w ostatnim odcinku zastanawiamy się, co dalej. Co dalej z tymi ludźmi, którzy często mm, dochodzą naprawdę do dobrych albo bardzo dobrych, albo ogromnych pieniędzy, będąc bardzo młodymi osobami, nastolatkami, dwudziestoparolatkami, czy będą potrafili się odnaleźć w, można powiedzieć, dorosłym życiu, czy nie będzie takiego syndromu trochę jak wśród piłkarzy emerytów, tak? Że trzydzieści parę lat i nagle na emeryturze i co dalej? Jak wygląda dobrostan psychiczny ludzi, którzy no, walczą ciągle o popularność, o zasięgi, o fanów, lajki, żyją tym wszystkim. I co tak naprawdę dalej z nami? Czy my się będziemy potrafili jako społeczeństwo w ogóle odnajdywać masowo w świecie, w którym jesteśmy ciągle oceniani na podstawie mm, dokładnie, czy, czy, my, czy my potrafimy przestawić te nasze budowane przez wieki, tysiąclecia aspiracje nagle do aspiracji takich bardzo współczesnych, czyli potwierdzenia tego, że jestem znany, lubiany i mam wpływ, tak, w internecie, bo to nie dotyczy tylko per se influencerów.
Lub dostosować się do niego.
My to widzimy w dziennikarstwie. Widać to w wielu zawodach specjalistycznych, że nagle się okazuje, że jeżeli nie masz mocnego konta na LinkedIn, to zawsze jesteś słabszym kandydatem do pracy. Widać to też nawet w zawodach takich które nigdy by nam się nie kojarzyły z influencingiem, jak lekarze, prawnicy, którzy też zaczynają coraz mocniej wchodzić w media społecznościowe i w jakiś sposób kreują się i sprzedają swoją pracę poprzez swój wizerunek taki social mediowy. Więc tak, to była długa podróż, zajmowaliśmy się tym dobre kilka, czy wręcz można powiedzieć kilkanaście tygodni. Rozmawialiśmy z dziesiątkami osób, od influencerów, przez menadżerów, psychologów, marketerów, nauczycieli, czy też edukatorów. I, i prawdę mówiąc, z jednej strony mam poczucie, że ja już lepiej rozumiem ten świat, ale z drugiej strony mam poczucie, że my wszyscy, wszyscy naprawdę powinniśmy spróbować zrozumieć, co się tutaj dzieje, bo to nie jest tak, że to dotyczy tylko samych influencerów właśnie. To dotyczy nas wszystkich. A szczególnie jak ktoś ma dzieci.
A jak? Dokładnie. A jak zrozumieć chociażby dysproporcje między zarobkami w zawodach bardzo poważanych przez społeczeństwo? Mam na myśli tutaj zawody związane z ochroną życia i zdrowia, jak ratownik, strażak, pielęgniarka i zarobki, czy nauczyciel właśnie, i zarobki influencerów.
Nauczyciel, prawda?
Chodzi mi o tą taką użyteczność społeczną zawodu.
No to jest właśnie ogromny szok, który trochę przeżywamy, tak? Że rzeczywiście te zawody, które były od dekad wskazywane jako takie mm, bardzo mm, prestiżowe, nawet jeżeli to nie zawsze ten prestiż szedł rzeczywiście z jakimiś ogromnymi zarobkami od razu, ale prestiżem, taką ważnością społeczną, dzisiaj w zderzeniu z pracą influencerów są rzeczywiście nie, nie, nie są już słabo opłacalne, są żenująco słabo opłacalne, tak? I to też może powodować, no szczególnie w młodym pokoleniu, taki dysonans poznawczy. No po co ja mam się uczyć na, na lekarza, czy nie daj Boże na nauczyciela, skoro moją pracą w mediach społecznościowych mogę zarobić w miesiąc tyle, co oni w rok. I skąd, jak, jak rozumieć tą dysproporcję? Takie dysproporcje zawsze były. Też, nie wiem, można powiedzieć, że sto czy dwieście lat temu zastanawiano się, no dwieście lat temu to pewnie za, za długi okres czasowy, ale powiedzmy ze sto lat temu, kiedy zaczęła się pojawiać taka masowa popkultura, czemu, nie wiem, aktorzy, gwiazdy filmowe tak świetnie zarabiają, albo muzycy, tak, sportowcy. Do, do dziś można się zastanawiać, bo rzeczywiście te dysproporcje zarobkowe największych gwiazd versus świetnych rzemieślników czy świetnych artystów są ogromne. Z mediami społecznościowymi i z internetem te dysproporcje też wynikają po prostu z wielkiego boomu cyfrowego, wielkiego boomu na reklamę internetową, na, na to, jak nam się rozwijają media społecznościowe, jak nas um, kategoryzują i jak nas ustawiają w, w reklamie behawioralnej, czyli tej opracowywanej na podstawie naszych zachowań, takiej dopasowanej, uszytej na miarę. I influencerzy są po prostu przekaźnikiem te, tej reklamy, więc jako pośrednik zaczynają czerpać dużo z tego źródła. Nieproporcjonalnie rzeczywiście dużo w stosunku do, zarobków innych grup społecznych.
No i też zmienili w pewny, pewnym sensie rynek pracy. Większa, każda większa firma ma już tak naprawdę w swoim budżecie wpisane po prostu wydatki związane z, z influencerami.
Marketingiem influencerskim, dokładnie.
To, tak, to już nie jest marketing oparty o media tradycyjne czy media cyfrowe, tylko idziemy w Instagram, w TikTok i tak dalej. I to są często duże pieniądze.
Tak, rzeczywiście bardzo zmienili. No oczywiście to nie jest tak, że sami influencerzy się pojawili i zmienili, to są naczynia połączone. Media społecznościowe zaczęły zmieniać to, jak funkcjonujemy, zaczęły zmieniać reklamę, zaczęły zmieniać marketing. W efekcie albo wcześniej, znaczy jajko czy kura, ciężko powiedzieć, kto się pierwszy pojawił, tak? Ale w, w, jako element tego systemu pojawili się influencerzy, którzy są właśnie dokładnie tymi pośrednikami, ale też największymi beneficjentami. No i gdzieś na końcu jesteśmy my, tak? Czyli odbiorcy, fani, tacy influencerzy też czasami wannabe, troszkę, osoby poddane, podmioty, przedmioty czasami wręcz poddane tym, tym ca- całym procesom. No to jest rewolucja w myśleniu. To jest rewolucja w myśleniu, to jest rewolucja biznesowa, to jest rewolucja społeczna, to jest rewolucja komunikacyjna, popkulturowa. Ja myślę, że zostanie z nami naprawdę na bardzo długo. I my, można powiedzieć, że żyjemy ledwie około dekady w takim świecie influencerskim, bo, bo rzeczywiście wraz z pojawieniem się naprawdę masowych mediów społecznościowych, tym momentem, kiedy Facebook stał się y, takim oczywistym y, serwisem, portalem, mechanizmem do funkcjonowania, tego momentu, kiedy YouTube zaczął masowo y, nie tylko publikować, ale ludzie zaczęli na YouTubie masowo publikować swoje, swoje treści. Zaczęliśmy się komunikować na Twitterze, potem wszedł Instagram, dzisiaj jest w ogóle TikTok, który jest naprawdę, no wyrzuca to wszystko trochę, zrzuca z siodełka, nie? To wszystko, co się dzieje. Więc od mniej więcej dekady mamy do czynienia z rynkiem influencerów. I to jest krótko tak naprawdę.
Mhm.
Krótko i to jest dopiero początek.
Ale jak gwałtownie. Natomiast powiedz mi proszę, jak tak z biznesowego punktu widzenia na tym zarobić? Wspomnie-, wspomnieliśmy już o tym, że dziewczynki w wieku od dziesięciu do piętnastu lat, co druga z tych dziewczynek chciałaby już być influencerką, tiktokerką czy youtuberką. Też dane wskazują na to, że wśród najlepiej zarabiających influencerów to są ludzie w wieku do dwudziestu pięciu lat. Jak dojść z takiej pozycji kogoś, kto dopiero co założył konto, założył profil, do, do pozycji takiej supergwiazdy internetu?
Też o to właśnie pytaliśmy sporo osób, bo próbowaliśmy zrozumieć te mechanizmy, które są za tą, stoją za tymi karierami influencerskimi i odpowiedzi są <laughs> Są trochę zabawne, tak? Bo, bo tak jak w wielu zawodach się słyszy, no nie, no dobra, szczęście jest ważne, ale bez przesady, to przy influencerach to się dosyć regularnie pojawia, że naprawdę ten łut szczęścia jest bardzo ważny. Bardzo ważne jest dobre wyczucie mediów społecznościowych, wbicie się w jakiś trend, który aktualnie jest, albo go wykreowanie. Ten próg wejścia jest w ogóle dosyć niski, jeżeli chodzi o influencing. Oczywiście są wśród influencerów i to jest bardzo ważne, naprawdę mega utalentowani ludzie, artyści, eksperci, ludzie z zacięciem właśnie takim dziennikarskim, czy po prostu informacyjnym, muzycy, sportowcy, tancerze, et cetera. Ale znaczy to jest tak, że można, ale nie trzeba. Można, ale nie trzeba. Czasami wystarczy coś, co influencerzy uwielbiają odmieniać przez wszystkie przypadki, czyli autentyczność. W rozumieniu, w rozumieniu mm, pokazywania swojego życia, dosyć głębokiego pokazywania swojego życia i tym samym przemawiania do innych osób dosyć podobnych do, do tego danego influencera, którzy mogą sobie w nim obejrzeć siebie, swoje marzenia, swoje rozterki, swoje ambicje, swoje kompleksy, a jeżeli widzą, że jemu coś wychodzi i zaczyna zarabiać, jeździć po świecie, mieć piękny dom, samochody, ciuchy od Balenciagi i, i Diora i tak dalej, no to mi też może wyjść.
Bo dzisiaj trudno.
I to są, to są bardziej pracuję na, bazuje na mechanizmach psychologicznych tak naprawdę, niż na jakichś takich mechanizmach prawdziwego, no nie wiem, takich, które mieliśmy przez dekady wypracowywane, mechanizmach budowania kariery. Bardziej tutaj jest emocje, bardziej psychologia, plus rzeczywiście zrozumienie mediów społecznościowych i taka jest prawda, że im bardziej zaawansowany influencer, w sensie dłużej siedzi w tym rynku, tym ma większą wiedzę i potrafi się poruszać i budować sobie kanały i powiększać zasięgi tych kanałów i oceniać, czy inni influencerzy naprawdę budują te kanały, czy przypadkiem nie są to konta obserwujących kupione, mas konta, jakieś takie przekupione czasami jakimiś rozdawajkami czy, czy innymi mechanizmami.
I tutaj w tym miejscu muszę postawić kropkę i zaprosić Państwa do dalszej części rozmowy na playerze Radia ZET i na Spotify. Serdecznie zachęcam, żeby zostali Państwo z nami. Będziemy mówić między innymi o patoinfluencerach, o czarnej stronie tego biznesu, ale także o tym, jaki wpływ mają influ- influencerzy na zdrowie psychiczne naszych dzieci, na kulturę, na rynek pracy i nie tylko. Powiemy także o tym, dlaczego prezes UOKiK zainteresował się właśnie tematem influencerów. Dziękuję bardzo, zapraszamy.